Jarmark Produktów Regionalnych to cykliczne wydarzenie, które odbywa się w Blue City raz w miesiącu. Pierwszy jarmark odbył się w Blue City w 2007 roku i od razu spotkał się z wielkim zainteresowaniem zarówno wystawców, jak i klientów centrum. Od tego czasu gromadzi co miesiąc ponad 30 producentów żywności z różnych regionów Polski i świata, a większość z nich uczestniczy w nim od co najmniej 10 lat. Nasi wystawcy swoją ofertę kierują do osób poszukujących swojskich, tradycyjnych oraz często unikatowych produktów spożywczych. Sprzedawane na jarmarku wyroby są w większości nagradzane przez organizacje wspierające producentów tradycyjnej polskiej żywności. Organizujemy również okolicznościowe wersje jarmarków przed Bożym Narodzeniem oraz Wielkanocą, podczas których nie brakuje straganów z ozdobami świątecznymi. Zapraszamy do Blue City na jarmark produktów regionalnych.